Lubicie kaszankę? A wiecie, jak się ją robi? Takie prawdziwe kaszanki robi się ze świeżych świńskich podrobów. Mogą to być płuca, ozory, śledziony, podgardla, wątroby, głowizny, skórki, w zasadzie wszystko, co nie nadaje się do kiełbasy. Do tego kasza, cebula, czosnek, naturalne przyprawy, no i oczywiście w roli głównej świeża świńska krew. I to wszystko powinno być pięknie upakowane w prawdziwe świńskie jelito i uparzone. Takiego produktu nie powinno się mylić z marketowymi kaszankami typu Bida Edition 6 zł za kilogram, no ale może o tym innym razem. Najbardziej kontrowersyjnym składnikiem każdej kaszanki jest świńska krew. Zdarzyło mi się jeden raz być świadkiem świniobicia w jednym z zakładów produkcyjnych i muszę przyznać, że było to dość szokujące doświadczenie. Takiej świni zakłada się elektrody w okolicach uszu i razi się ją prądem. Ten zabieg nazywa się ładnie elektronarkozą. Taką nieruszającą się już świnię, ale jeszcze żywą, wiesza się głową w dół, wbija się jej specjalny nóż w aortę i pozwala spokojnie wykrwawić. Krew zbiera się do pojemnika, a potem dodaje się ją do kaszanki. No nie jest to zbyt poetycki opis, ale tak wygląda rzeczywistość i nie bądźmy hipokrytami, żeby pozyskać krew, wątróbkę czy schab na schabowe, to trzeba zwierzę zabić. A wiecie, że na ziemi żyją ludzie, którzy zabijają zwierzęta, renifery i zaraz po zabiciu zjadają ich surową, jeszcze ciepłą wątrobę, serce, nerki i popijają to wszystko cieplutką krwią tego zwierzęcia? Uczestniczą w tej uczcie całe rodziny, włącznie z malutkimi dziećmi. Są to Nieńcy, żyją w północno-syberyjskiej tundrze z dala od cywilizacji. Ich życie opisuje wiele publikacji i filmów, między innymi Magdalena Skopek w książce pod tytułem Dobra krew. Dalibyście radę sami sobie zabić świnię, żeby zjeść schabowego?